Witajcie kochani w kolejnym nagraniu z mojej szuflady. Piotr Witek się kłania. Dzisiejszy odcinek zaczynam standardowo, to znaczy od widoku okna mojej szuflady w przeglądarce Safari, ale chciałbym Wam dzisiaj zademonstrować inną przeglądarkę. W tym celu najpierw zminimalizujemy okno e, Safari i przejdziemy do
Opuść tryb przestrzeń z aplikacjami Finder, Safari QuickTime Player, Finder, aplikacja, okno, Finder, Firefox app aplikacja. osiemnastego marca dwa tysiące, Finder A D O C E, Firefox app aplikacja.
Findera i uruchomimy przeglądarkę Firefox.
Otwórz.
Dlaczego przeglądarkę Firefox? Do niedawna Firefox, jeszcze zmaksymalizuję okno, do niedawna Firefox był całkowicie niedostępny dla programu odczytu ekranu VoiceOver w systemie macOS.
Firefox, Google, okno, Gmail, łącze, Y, pełno przestrzeń z Firefox, zawierająca okno Google, start.
Oczywiście ja w momencie, gdy przesiadałem się na system macOS, bardzo brakowało mi Firefoxa, bo wtedy Firefox był dla mnie podstawową przeglądarką na systemie Windows i byłem przyzwyczajony do jego skrótów klawiszowych, byłem przyzwyczajony też do korzystania z jego zakładek i różnego rodzaju stron, które jak gdyby synchronizowały mi się między kontem Firefoxa na różnych komputerach. Tego mi brakowało w systemie macOS, że nie mogę z tego korzystać. Na szczęście, jak ogłosiła Fundacja Mozilla, właściwie jej zespół zajmujący się dostępnością, dwudziestego trzeciego marca ogłosili, że od tej pory e, przeglądarka Firefox oferuje pełne wsparcie dla programu odczytu VoiceOver w systemie macOS. Więc cóż my możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, sprawdzam. Więc mam otwarte okno Firefoxa, naciskam klasyczny skrót Command L do otwierania adresu, ale nie tylko adresu, bo także okna wyszukiwania w Google, tak?
H T T P S dwukropek, slash kreska slash.
I wpiszmy sobie na przykład Alamakota.
Zawartość zaznaczona, wielkie A, ala, ma, kota, ala ma kota, szukaj w Google.
Włączmy szybką nawigację, wyniki wyszukiwania i nagłówek poziomu trzeciego.
Szybka nawigacja włączona, wyniki wyszukiwania w sieci. H T T P S dwukropek, Ala Makota, przedszkole Ala Makota Warszawa Mid, przedszkole Ala Makota, H T T P dwa, H T T P, H T T P S dwa, H T T P S dwukropek, H T H T T P, H T T P dwukropek, slash przedszkole Ala Makota Warszawa Middle dot dwadzieścia dwa, osiemset pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dziewięć, trzydzieści pięć, łącze.
Mogę sobie przeglądać wyniki wyszukiwania. Działa to bardzo dobrze. Co więcej, wspominałem Wam o skrótach klawiszowych. W Firefoxie skrót na otwarcie adresu do wpisania to jest F sześć w Windowsie. I jak się okazuje, w systemie macOS również naciskam F sześć i w tym momencie mogę wpisać sobie adres moja szuflada kropka p l.
H T T P S dwukropek, slash zaznaczenie zastąpione, M. Zaznaczenie zastąpione, moja szuflada kropka p l, moja szuflada, poznaj moją lepszą stronę.
No i tu oczywiście również też mogę sobie skakać po nagłówkach poziomu drugiego czy trzeciego w tym momencie.
Menu główne. Dostępność cyfrowa samospisuj macOS, dzielenie macOS Big Sur. Tutaj wpisz szukając zasad, szukam informacji o
Działają wszystkie kontrolki. Klawisz F nacisnąłem, żeby wskoczyć na pole edycyjne.
adres e-mail.
Kolejne pole edycyjne.
Firefox ma nowe okno.
Tak więc te wszystkie skróty działają.
Wieści z nie znaleziono nagłówka.
Nie działała jeszcze jedna rzecz w Firefoxie.
Moja szuflada. Nie znaleziono nagłówka.
Brak był wsparcia dla kontrolek odtwarzaczy i tutaj mm, pokażę może Wam może na nagraniu.
Menu główne. Dostępność cyfrowa samospisuj macOS i wygodne przycinanie wideo w aplikacji. macOS i wygodne przycinanie wideo w aplikacji.
Niech mi się otworzy, obejrzyj film.
Obejrzyj film. YouTube. Aby śledzić kolejne YouTube.
Mamy tutaj ramkę z YouTube'a.
Odtwarzacz wideo YouTube grupa. Zdjęcie kanału Piotr Zasub klap. Obejrzyj później.
No i tu klasycznie te przyciski odtwarzacza, nie musimy wchodzić na YouTube'a.
Udostępnij. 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 Odtwórz.
Mogę sobie kliknąć albo przycisk klasycznie
Odtwarzacz wideo YouTube. YouTube. Witajcie kochani w kolejnym nagraniu z mojej szuflady.
Szybka nawigacja włączona.
naciskając przycisk odtwarzaj lub wstrzymaj, ale także klawisze klasyczne, tak jak na YouTubie, J K L, czyli przewijanie w lewo, stop, play i przewijanie w prawo, również tutaj działają.
W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam kolejny Wstrzymaj. Wstrzymaj.
To też zostało poprawione w tej wersji Firefoxa w ramach wsparcia aplikacji VoiceOver.
Obejrzyj później artykuł.
Inne skróty klawiszowe typu, nie wiem, odświeżanie, tak jak teraz naciskam F pięć, też działają.
macOS i wygodne przy...
Tak więc yy, wracam, że tak powiem, z przyjemnością.
H T T P S dwa zaznaczenie zastąpione. O.
Na przykład Onet wpiszmy sobie, do korzystania z Firefoxa.
Zaznaczenie zastąpione. W W W kropka onet kropka p l. Onet. Jesteś na bieżąco.
Też dlatego, że Firefox oferował garść bardzo interesujących wtyczek, z których z poziomu Safari czy Google Chrome nie mogłem korzystać. W tym momencie ponownie mam do nich dostęp, tak więc jeśli macie sentyment do Firefoxa, albo jeśli w tym momencie przesiadacie się z komputera z systemem operacyjnym Windows na macOS i do tej pory korzystaliście z Firefoxa, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście dalej mogli z niego korzystać, tyle że już um, w systemie macOS, bo działa to bardzo fajnie z VoiceOverem. Pewnie jeszcze jakieś tam drobiazgi będą poprawiane. Mam nadzieję, że ta informacja okaże się dla Was interesująca, a gdybyście mieli jakieś pytania związane z tym lub innymi odcinkami, zapraszam do komentowania, zadawania pytań w komentarzach albo na mojego maila. A na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Kłaniam się nisko. Piotr Witek.